Dzień dobry Państwu. E, Dziękujemy za nominację do Gaszyn Challenge. Firma Radex jak zawsze z chęcią angażuje się w akcje charytatywne, więc z przyjemnością podejmujemy wyzwanie. Dzisiaj pompujemy dla Franka ze Szczecina. Jednocześnie e, informuję, że do dalszego udziału w challenge'u nominujemy firmy EHRLE, DanMar oraz Urząd Gminy Kołbaskowo. Zapraszamy. Uwaga!
Do pompy.
Do pompowania! Uwaga! I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.